Witam serdecznie. W niedzielę przypada Światowy Dzień Śniegu, który ma zachęcić do zabaw na śniegu. Zatem taki stary człowiek jak ja bezkarnie będzie się mógł pobawić i przypomnieć sobie, jak to, będąc małym chłopcem, robiłem sobie orła. Ale zanim orła zrobię, to o pogodzie. Otóż idzie wyż Bożena, wspierany przez wyż Hanna. I on przyniesie w weekend bardzo zimne powietrze. W niedzielę może być nawet do minus siedemnastu stopni. Do niedzieli będzie od czasu do czasu padał śnieg, także w sumie go spadnie w górach do dwudziestu centymetrów, na pozostałym obszarze województwa śląskiego do dziesięciu. Największy chłód odczujemy z soboty na niedzielę, kiedy to miejscami może spaść temperatura nawet do minus osiemnastu stopni. I do soboty będzie zachmurzenie duże, takie jak teraz. Ale ponieważ idzie wyż i to z Azorów, gdyby to było lato, to byśmy mieli do czynienia z piękną słoneczną pogodą, a teraz mamy do czynienia z chłodem. Ale oznacza to, że w niedzielę już się rozpogodzi i powinno być ładnie, z dużymi przejaśnieniami, z tym, że bardzo chłodno. I taki chłód się utrzyma do poniedziałku, wtorku. Od środy planowane jest ocieplenie, odwilż. I do końca przyszłego tygodnia temperatura wzrośnie do plus czterech stopni. Ale zanim to nastąpi i śniegu nie będzie, orzełek! Hop! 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 Co wyszło? Oj, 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 oj. Jest! Jest!
Radio Katowice.